Czy nie jest tak, że na mieszkaniach nigdy się nie straci? Że będzie to zawsze dobra inwestycja mimo wszelkich okoliczności? Nie uważam tak, znaczy chciałbym w ogóle odczarować mit tego, że na nieruchomościach nie można stracić. Oczywiście, że można stracić. Na każdej inwestycji, na której można zarobić, można również na niej stracić. Teoretycznie, jeżeli coś jest możliwe teoretycznie, to prędzej czy później wydarzy się również w praktyce. Nieodpowiednie wejście na rozgrzanym rynku, na szczycie tego rynku, horyzont czasowy nieodpowiednio dobrany do inwestycji, pozyskanie drogiego, zbyt drogiego finansowania, na którego spłatę nasz y, potem nie będzie stać, i tak dalej, i tak dalej. Czynników jest cała masa, natomiast jeśli człowiek, inwestor źle wybierze kilka takich czynników, czyli kupi za drogo na szczycie, w złym momencie, będzie miał trudności z wynajmem tego mieszkania albo będzie wynajmował na małej stopie zwrotu. Przypominam, że średnia dla wielkich miast obecnie oscyluje wokół trzech procent, jeśli chodzi o zwrot z inwestycji z najmu. Można się na mieszkaniach przejechać jak na każdej inwestycji, no chyba że inwestujemy na naprawdę długi termin, co na rynku mieszkaniowym to jest dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. I tak, i im dłuższy ten termin jest, tym faktycznie, jak pokazuje cała historia, nieruchomości w długim okresie rosną, rosną, cały czas rosną, więc są doskonałym zabezpieczeniem na, wszyscy mówią, że na inflację, ja tak nie uważam, bardziej to jest hedge na niebezpieczne czasy, hedge na dywersyfikowanie się jakby swojego portfela, zabezpieczenie swoich pieniędzy. Ja osobiście uważam, że w nieruchomości nie inwestuje się po to, żeby się dorobić, tylko jak już się zarobiło gdzieś pieniądze gdzie indziej, to się po prostu inwestuje, żeby te pieniądze zachować właśnie w nieruchomości i potem móc je przytrzymać przez długie, długie lata, na, na koniec przekazać spadkobiercom, tak. Ja inwestując w różne aktywa i w większości są to inwestycje jednak giełdowe, akcje, akcje firm na rynkach międzynarodowych, to są też kryptowaluty, złoto, po prostu te inne inwestycje, inwestycje w akcje, już o kryptowalutach nie wspominając, one po prostu mają o wiele większy potencjał wzrostu. Są obarczone oczywiście większym ryzykiem, ale, ale możliwości wzrostu są niepomiernie większe niż stopa zwrotu z nieruchomości, tak? Nawet wliczając dobrą stopę zwrotu z najmu i, i długoletni wzrost wartości. Także raczej nieruchomości inwestuje się po to, żeby zachować to, co się zarobiło już gdzie indziej i, i tak jak mówię, zabezpieczenie przed ciężkimi czasami. I jeszcze jedno, pamiętajcie, że nieruchomości to jest zabezpieczenie przed różnymi zawirowaniami, ciężkimi czasami, natomiast jest, nie jest to ewidentnie zabezpieczenie na jedną rzecz, a mianowicie na czas wojny. Jeśli przyszłaby, nie daj Boże, odpukać wojna do naszego kraju, nieruchomości są jedną z najgorszych inwestycji, tak? To znaczy nie można ich przenieść, nie można z nimi uciec, nie można ich wywieźć, trzeba je zostawić. W czasie wojny oczywiście rynek nieruchomości runie na łeb, na szyję, już nie mówiąc o tym, że część substancji nieruchomościowej będzie po prostu zniszczona. Także akurat przed tym nie tylko nie chroni inwestycja w nieruchomości, ale też jest najbardziej ryzykowna.